Leo jest po prostu zbyt wartościowym zawodnikiem i w klubie wierzą, że przed nim jeszcze bardzo ważna rola do odegrania w częstochowskim klubie. Rocha zostaje w zespole dowodzonym przez trenera Marka Papszuna i będzie walczył o miejsce w wyjściowym składzie. 28-latek w pierwszej kolejce Ekstraklasy w wygranym 1-0 meczu przeciwko GKS-owi Katowice zameldował się w końcówce i dał naprawdę dobrą zmianę. A w świetle dobrej formy Brauta Brunesa i pojawiającego się transferu na horyzoncie, Leo Rocha z marszu mógłby wypełnić ewentualną lukę. Sporo mówi się także o tak zwanej opcji atomowej, a więc wystawianiu Brunesa w pierwszej jedenastce właśnie z Leo. Bez wątpienia ta para napastników wnosiłaby na murawę absolutnie największą siłę rażenia w całej lidze.